Cześć, jesteśmy właśnie nad Balatonem we Wodzisławiu Śląskim, gdzie mamy, no w sumie lokalne teoretycznie, ale jednak dość dobrze obsadzone w tym roku zawody.
Przypominam o konieczności zwrotu numerów startowych. Po przejechaniu linii mety jest tam stanowisko, tam odpinacie, odcinacie numery i oddajecie.
Można powiedzieć taka nowość w ogólnopolskim kalendarzu, także przyjechałem zobaczyć, co oni tu wyrzeźbili i powiem wam, że fajnie zrobili.
piętnaście sekund do startu.
A za mną właśnie startują wyścigi juniorskie.
Za chwilę usłyszymy sygnał. Jest i ruszyli. Kategoria junior chłopców. Cztery, trzy duże okrążenia, numery dwieście jeden do dwieście pięćdziesiąt. A na starcie juniorzy młodsi chłopcy. I ruszyli juniorzy młodsi chłopcy. Trzy duże okrążenia wokół wodzisławskiego Balatonu, a do startu przygotowane są zawodniczki z kategorii junior dziewczęta. Również przypominam o konieczności zwrotu numerów startowych. I wystartowały. Juniorki dziewczęta, juniorki młodsze dziewczęta zamykają start drugiego bloku J B G dwa M T B X C Wodzisław Śląski.
Dajesz, Tadziu! Chodź ci! Dawaj, Dominik! Jedziesz!
Troszkę się tu na tym traci, niedużo.
Słuchajcie, oddałem obydwie kamery niezależnym operatorom, którzy są gdzieś w lesie, nagrywają, także mam nadzieję, że nagrają dobrze. I został mi tylko telefon, także te dzisiejsze nagrywki z łapy będą takiej, no, trochę miernej jakości. Ale ja tylko jako ciekawostkę powiem, że na potrzeby tej trasy zmieniłem sobie opony na węższe i teraz mam taki sam zestaw, tylko że dwa dwadzieścia pięć. No bo tutaj jednak w większości jest taka dość uklepana, twarda, szybka nawierzchnia. Jest trochę korzeni, ale to głównie na zjazdach. A tak to, no to generalnie nawierzchnia jest właśnie bardzo gładka, bardzo równa, więc idziemy w szybkość, idziemy w lekkość. No ja jestem już przygotowany, przebrany. Dyrektor sportowy też jest gotowy. Także ja się idę grzać. No i widzimy się potem na wyścigu. I pewnie po wyścigu pojadę też nagrać rundę. Nie zrobiłem tego rano, bo sam chciałem potrenować. Ale jest warta nagrania, także myślę, że jeszcze mi się uda potem wbić.
I ruszyli. Elita mężczyzn na trasie J B G dwa M T B X C i elita kobiet na trasie J B G dwa.
Hopaj, Michał, hopaj, hopaj, hopaj. Jak nagrywać, niech to tutaj wpadnie pierwszy.
Trzymaj to! Doganiają. Trzymaj to, Zuzia, bardzo ładnie. Hopaj, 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 hopaj. Walczysz o to. Hop, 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 hop. Nie bój się zaatakować, Aga, nie bój się zaatakować. Hopaj, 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 hopaj. Trzymaj to.
Hop, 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 Michał, trzymaj to bardzo ładnie.
Dawaj, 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 hop, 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 hop. Dajesz, dajesz, hop, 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 hop.
Dajesz!
Dawaj, dawaj, dawaj. Dajesz, kurczę, dajesz, dajesz, dajesz. Dawaj, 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 idziesz teraz, dawaj, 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 do góry, daj. Hop, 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 końcówa, dawaj, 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 dawaj. Hop, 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 hop. Dawaj, Zuza, dawaj. Dawaj, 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 Zuza, hop, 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 hop. Dawaj, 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 dawaj. Końcówa, hop, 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 hop. Dawaj, Michał, dawaj, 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 hop, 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 hop. Dajesz, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Aaaa! Uju.
Dokładnie w tym momencie, w którym przyjeżdżam. Czas. Jest czterdzieści.
Hop, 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 hop. Duża gonisz, hop, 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 hop. Hop, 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 hop.
Hop, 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 Piotrek.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, Paweł.
Hop, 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 hop.
Super!
Bardzo ładnie. Piękna pozycja.
No jestem już po wyścigu i wygrałem, także szczęście moje jest niepojęte, ale fajnie coś wygrać, nawet jeżeli są to lokalne zawody. Tym bardziej, że no obsada nie była wcale najgorsza. No nie było oczywiście Bartka Wawaka i Filipa Helty, oni się ścigają w Austrii. Karol z Krzyśkiem mają przerwę, no ale był Paweł Bernas, był Piotrek Brzuska z J B G i jeszcze paru innych tutaj, także było się, było się z kim ścigać. No my z Pawłem Bernasem praktycznie odjechaliśmy od początku, trzy kółka jechaliśmy razem, gdzieś tam wymienialiśmy się pozycjami, ale od drugiego kółka no niestety Paweł zaczął mieć jakieś problemy z napędem, zaczęło mu przeskakiwać po kasecie. No i tak on mnie brał na tych odcinkach bardziej szosowych, płaskich albo takich dłuższych podjazdach, a potem ja próbowałem go wyprzedzić na tych singlach, ale był problem, no bo no robił co się dało, żebym przypadkiem go nie wyprzedził, nie pojechał, mimo że już parę razy było, no może nie parę razy, ale już się zdarzyło, że musiał zejść z roweru, bo nie był w stanie podjechać i gdzieś tam stawał w poprzek. No ale koniec końców udało się wyprzedzić, pojechać. On chyba stanął na boksie, zmieniał koło, więc już został z tyłu. No i finalnie dojechałem pierwszy, drugi dojechał Piotrek Brzuska, no i trzeci Paweł Bernas, także tak się prezentuje podium. Natomiast zawody trwają dalej, bo tutaj nietypowo harmonogram wygląda tak, że nasz wyścig był wcześnie, o jedenastej czterdzieści pięć, a teraz jeszcze jadą młodzicy i młodsze kategorie, także my tutaj po prostu czekamy, aż przejadą, bo jak widzicie, jeszcze pojadę i nagram trasę. Nie robiłem tego rano, bo po prostu skupiłem się na sobie, żeby się z nią zapoznać, ale jest warta pokazania. Myślę, że wrzuciłem już ją wcześniej na YouTube'a, także jeżeli nie oglądaliście, to sobie obejrzyjcie, bo naprawdę jest fajna i bardzo, bardzo mi się podobała. I nie mówię dlatego, że wygrałem, tylko już nawet rano jak jeździłem, to, to wyrażałem się o niej pochlebnie, co mogą potwierdzić osoby, z którymi gadałem. Właśnie takich tras potrzebują lokalne zawody i właśnie takich zawodów potrzebujemy w Polsce. Nie wszystko musi być Pucharem Polski i wiadomo, że ja lubię takie hardkory, gdzie trup ściele się gęsto, ale właśnie takie wyścigi jak ten, które są idealne dla każdego, bo bez względu na to, czy jesteś początkującym, czy bardziej zaawansowanym, to można się fajnie pościgać, każdy tutaj znajdzie coś dla siebie i jak obejrzeliście trasę albo obejrzycie trasę, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. Do tego były nagrody finansowe, pieniężne, także jak dla mnie impreza naprawdę kompletna i bardzo, bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że będą tutaj robić dalej tego typu zawody również w następnych latach, ale z tego co wiem, są takie plany.
No i tyle, kończymy dzisiejszy odcinek. Kurczę, ręka mnie boli nawet już, no zmęczony jestem trochę. Tak to bywa po wyścigu. Przypominam, że w opisie filmu macie wyniki do zawodów, macie linki oraz kody rabatowe do sponsorów, a także linka do mojego Patronite'a. Także jeżeli ktoś chciałby się dorzucić do tego, co robię, zostać moim sponsorem, to jak najbardziej jest taka możliwość i dziękuję wszystkim, którzy to robią. Trzymajcie się i widzimy się w jakimś kolejnym filmie. Na razie.